Od razu na wstępie zaznaczam, jeśli nie było jakiegoś mema, to przepraszam, mogłem o nim zapomnieć. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie oglądać memy o mnie, o które prosiłem, więc przechodzimy do oglądania. Pierwszy memik, gdy ukradniesz zestaw, a twoi widzowie na ciebie podkablują. No, tak było, nie zmyślam, nie wcale. Właśnie hejtujemy z Discordowiczami Montbricka, oglądałem Montbricka, nie znałem Montbricka, nie rozumiem. Cobi, o tak, Lego, no dokładnie, nie, cen Lego to w ogóle w porównaniu do cen Cobi to wolę Lego, naprawdę. Co tutaj mamy dalej? Gdy nie wiesz, czy live odpali się na głównym kanale, czy na gamingowym. No raz tak miałem, że przerzuciłem, akurat to był odcinek, ale raz tak miałem, że przerzuciłem w ogóle film nie na ten kanał. To uczucie, gdy wszyscy... No tak, dokładnie tak jest, wchodzę do sklepu i się tak na mnie ludzie patrzą i biorę sobie klocki, nie? To w ogóle jest ten. Kiedy próbujesz być Dlaczego? Ja w ogóle wrzucam filmy w jakichś nienormalnych godzinach, nie wiem, 15:58 czy coś. Co to mamy? Kiedy nie wiesz, czy twoja... No tak, tak jest, nie robisz animację 10 godzin, wychodzi 20 sekund i myślisz, no kiedy ja wrzucę animację, kiedy wrzucę film, nie? <laughs> <laughs> Ten ludzik jest piękny, gdy przedawkowałeś polskiego YouTube'a. No! Ładne miniaturki komu to pod... <laughs> Dobry, dobry mem. Dobry memik. To już... No. Tak jest. No już chyba taki był mem, ale tak jest, dokładnie. Lego Duplo, Lego... Nie rozumiem. Tyle mi zostaje, kiedy odwiedził się... Co? Chyba coś tutaj pomylone jest. To jest chyba mój faworyt w ogóle, z czego wersji. <laughs> To jest mój ulubiony mem w ogóle chyba. Michal. Lego Cobi. Nie, ja w ogóle właśnie nigdy nie kupiłem Lele, więc nie rozumiem, dlaczego wszyscy myślą, że ja kupuję Lele. Ja Lele nigdy nie kupiłem. Robię z dobrym... Tak, tak jest, tak jest. Naprawdę, tak jest. Tak robię właśnie, bo wyświetlenia, nie? No, więc ja już wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia i cześć.